Proszę Państwa, zaczynamy z pewnym opóźnieniem, ale to jest opóźnienie wkalkulowane, dlatego że w ten sposób zaznaczamy nasz dystans wobec Immanuela Kanta. Jak Państwo wiedzą, jak Państwo wiedzą, Kant na stare lata stał się pewnym symbolem punktualności i z tego względu musimy troszeczkę autonomii względem postawy Kanta zachować. Jedna rzecz zwraca uwagę swoją drogą, kiedy myślimy o Kancie, to znaczy fakt, że filozof, który podobno nie miał życia, tak, był jednocześnie tym myślicielem, który, o którym zachowało się najwięcej anegdot prawdopodobnie. Nie? Pomijając Diogenesa Psa z y, relacji Diogenesa Laertiosa, ale niewątpliwie Kant wyróżnia się tutaj bardzo. I byłoby kuszące rozpocząć nasze spotkanie od właśnie anegdoty o Kancie, ale ja tego nie zrobię, ponieważ byłoby to tyleż kuszące, co banalne, prawda? Mam nadzieję, że Państwo czytali De Quincey'a, na przykład Ostatnie dni Immanuela Kanta i dysponują tutaj pewnym bogatym arsenałem, który być może później zostanie wykorzystany. Natomiast y, wydaje mi się, że nie od rzeczy byłoby y, podzielić się z Państwem takim kuriozum, na które trafiłem w ostatnich dniach dosłownie, w związku z rocznicą narodzin Immanuela Kanta, w związku z rocznicowymi obchodami, które miały miejsce również w mieście jego narodzin i życia. Państwo wiedzą, że Kant, mówi się, że Kant nigdy Królewca nie opuścił. Nie? To nie jest prawda. Wybrał się na wycieczkę za miasto pod koniec <laughs> życia, prawda? Natomiast zasadniczo mieszkał w Królewcu i w związku z tym Królewiec jest y, y, jakoś chyba szczególnie predestynowany do tego, aby y, udzielić Kantowi swojej pamięci. Ale jak to zrobić, kiedy historia Królewca zatoczyła tak nawet nie dziwne koło, ale tego, taką swoistą sinusoidę, prawda? I wieża, pod którą Kant zwykł medytować, została rozbita pociskiem artyleryjskim w czterdziestym piątym bodajże roku. Rozumieją Państwo, że człowiek, o którego drżenie przyprawiały najlżejsze zmiany w jego otoczeniu, musiał być wstrząśnięty tym, musiałby być wstrząśnięty tym szczególnym wydarzeniem. Kuriozum, które chciałem się z Państwem podzielić, to obchody urodzin Kanta w Królewcu właśnie, wel Kaliningradzie, wel Königsbergu i wypowiedź obecnego rządcy Królewca imieniem Anton Alichanow na temat Immanuela Kanta.
Niniejsza wypowiedź pochodzi z dwóch relacji prasowych. Część musiałem sam przetłumaczyć, więc proszę wybaczyć dosyć jej fragmentaryczny charakter. Ale mam nadzieję, że urok tej wypowiedzi i tak osiągnie efekt zamierzony. Otóż Anton Alichanow, zwracając się do uczestników naukowej konferencji w Królewcu, powiedział tak. Nie tylko pierwsza wojna światowa zaczęła się od prac Kanta, ale i obecny konflikt na Ukrainie. My tutaj w Kaliningradzie mamy odwagę sugerować, chociaż w istocie jesteśmy tego prawie pewni, że właśnie w krytyce praktycznego rozumu i metafizyce moralności, gdzie Kant wprowadza słynne pojęcie imperatywu kategorycznego, leżą etyczne podstawy konfliktu, w którym obecnie uczestniczymy. Kant, mówi nieco dalej, jest prawie bezpośrednio związany z tym globalnym chaosem, z którym się stykamy. Co więcej, jest on bezpośrednio odpowiedzialny za konflikt zbrojny na Ukrainie. <clears throat> To nie jest wszystko, za co Kant jest odpowiedzialny, proszę Państwa. Idee, za które jest odpowiedzialny, to między innymi idea wolności, idea państwa prawa, liberalizmu, racjonalizmu, a nawet, proszę sobie wyobrazić, idea Unii Europejskiej. Zapytany o uzasadnienie tego sądu, Anton Alichanow powiedział, że Kant napompował niemiecką wolę, odcinając ją jednocześnie od wyższych wartości. Natomiast y, powiedzmy, że wszystko skończyło się jak na razie dobrze, chociaż dopiero się rozpoczęło, dlatego że zarówno Kaliningrad, jak i sam Kant stanowią, tutaj byśmy oczekiwali jakiegoś słowa w rodzaju dziedzictwo. Nie, stanowią trofeum Federacji Rosyjskiej. Domyślam się, że Państwa rozbawienie sprawia, że nie muszę tłumaczyć, jak dalece wypowiedź ta jest groteskowa, prawda? Ale yy, nie tylko jest ona groteskowa, ale jest tak dalece groteskowa, że aż w pewnej mierze może niesłuszna, ale pouczająca, tak? W tym sensie, że ustanawia ona coś bardzo ciekawego, to znaczy odsłania przed nami Kanta jako wroga pewnych idei, na przykład owych wyższych wartości, co brzmi szczególnie może absurdalnie, zważywszy, że to właśnie od Kanta, od uzasadnienia metafizyki moralności zaczyna się operowanie czysto etycznym sensem pojęcia wartości. Tym niemniej widać, że Kant zostaje tutaj ustawiony w roli wroga pewnej tendencji, którą moglibyśmy nazwać antyoświeceniową, antyracjonalistyczną, antyliberalną, sprzeciwiającą się państwu prawa, wolności, Niełatwo, proszę Państwa, być wrogiem wolności. Nie, nie tylko dlatego, że jak Kant wykazał, nasz wybór moralny musi celować w powszechność, musi w pewnym sensie uwzględniać wymiar powszechności, ale też dlatego, czyli jeśli ktoś jest wrogiem wolności, to wszystkim. Ale y, jako wróg totalitaryzmu, co stanowi pewne świadectwo, można powiedzieć, żywotności jego myśli i jego koncepcji człowieka, również po doświadczeniach dwudziestego wieku. Dlaczego to podkreślam? Ponieważ wydaje się, że doktryna, to złe słowo, tak? Myśl Kanta jest, krytyczna myśl Kanta jest pewnego rodzaju, jest natchnięta optymizmem, tak? Niezależnie od tego, że rzeczywistość ludzka, byśmy powiedzieli, przedstawia się rozmaicie, niezależnie od obecności grzechu, winy, od tej bardzo źródłowej, radykalnej tendencji bytu ludzkiego do ulegania złu, jest jednak coś takiego jak postęp. Prawda? Jest jednak coś takiego jak możliwość osiągnięcia postępu w ramach indywidualnej egzystencji bądź społeczności ludzkiej. Kant jako nie tylko oświeceniowy filozof, ale też jako teoretyk tego, co to znaczy to oświecenie, nawet jeden z jego esejów nosi dokładnie taki tytuł, zestawia ze sobą z jednej strony wolności indywidualne, autonomię jednostki, tak? Owo nakierowanie na obowiązek. To są te składowe etosu kantowskiego, które moglibyśmy szczególnie podkreślić. Prawda? Owa etyka obowiązku, wolność, autonomia woli, godność człowieka jako owej jedynej bezwzględnej wartości i tego, w czym nawet y, po pozbawieniu woli wszelkich subiektywnych motywacji, nadal musiałaby ona koniecznie znaleźć, jak wiemy z uzasadnienia metafizyki moralności, zainteresowanie. A z drugiej strony pewnego postępu moralnego, w sensie y, pewnego rodzaju upowszechnienia się praw, które będą podatne i będą y, modyfikowalne zgodnie z zasadami rozumu. Ten optymizm kantowski, na który zwróciłem uwagę wcześniej, został poddany straszliwej próbie. Nie? W tym znaczeniu, że O ile odnosimy się do, już do pewnego historycznego doświadczenia oświecenia, wszystkie te oblicza oświecenia, które uważamy za najbardziej paradygmatyczne, takie jak właśnie z jednej strony myśl Immanuela Kanta, z drugiej strony chociażby utylitaryzm, takie obrzeża tej myśli, które nie są może wpływowe, ale cieszą się pewną infamią, tak, dosyć przewrotną i nadal oddziałują, chociażby można tutaj wymienić oddziaływanie Markiza de Sade, prawda? Istnieje nawet w Polsce Towarzystwo Miłośników Zbrodni imienia Markiza de Sade. Więc, ale to nie jest reklama, więc nie powiem, gdzie należy się zapisać. Wszystkie te nurty oświecenia znalazły jakieś czasem tragiczne, czasem udane odzwierciedlenie w tych wiekach, które dzielą nas od momentu narodzin Kanta, prawda? I szczególnie y, narodziny dwudziestowiecznych totalitaryzmów uchodzą za takie y, wydarzenia, które w szczególny sposób y, naznaczyły y, naszą recepcję oświecenia, które bardzo często wiązane były i wywodzone z tych zasadniczych przesunięć w rozumieniu człowieka, w rozumieniu idei Boga, w rozumieniu koncepcji duszy, wolności i tak dalej, tego wszystkiego, co interesowało również i Kanta, jak wiemy, czasem w sposób, który dzisiaj prowokuje do oporu. Nie? W tym znaczeniu, że nie brak głosów, które podkreślają pewnego rodzaju współwinę etosu oświeceniowego właśnie w narodzinach, rozwoju, sukcesie, w skandalu dwudziestowiecznych totalitaryzmów, obozów śmierci i tak dalej. Taką, takim przykładem owej tendencji może być chociażby niekiedy podnoszona deklaracja Adolfa Eichmanna, który stwierdził, że jest zwolennikiem imperatywu kategorycznego. Prawda? Ów kat, czy jeden z katów, a właściwie logistyk zagłady, tak, z doby drugiej wojny światowej, deklarował, że jest kantystą, ale co ciekawe, w momencie, kiedy wybucha wojna, jego autonomia moralna zostaje zawieszona i pojawia się coś takiego jak Führerprinzip, zasada wodzostwa. Nie? I tutaj Całkowita heteronomia zastępuje absolutną autonomię kantowską. Państwo rozumieją, że wystarczy powiedzieć, że Eichmann lubił Kanta, żebyśmy zaczęli podejrzliwie patrzeć na Kanta, nie? I, a wydaje się, że błąd Eichmanna, który nie jest, nie był tytanem intelektu, jak to pokazała Hannah Arendt, i błąd mówię w sensie gorzej niż zbrodnia. Nie, niezrozumienie Kanta, niezrozumienie zasady autonomii nie odbiera Kantowi tej potęgi oddziaływania, tej powagi moralnej, z którą powinniśmy przyjąć ideę autonomii woli. Bo to jest ta idea, w której ogniskują się w pewnym sensie wszystkie te inne obserwacje. Kant był krytykowany za różne rzeczy, jak Państwo wiedzą. I przypuszczam, że szereg tych zarzutów zostanie, tak jak zdążyłem zapoznać się z Państwa propozycjami konferencyjnymi, szereg tych zarzutów zostanie również podniesiony przez Państwa w toku obrad tutaj zgromadzonych. Prawda? Tym niemniej warto na pewno zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Obok pewnego formalizmu kantowskiego pojawiają się zarzuty dotyczące owej surowości moralnej, która była tak piętnowana. Pojawiają się zarzuty dotyczące chociażby rozdzielenia porządku ontologicznego i uwolnienia w pewnym sensie porządku wartości. Przypuszczam, że ta uwaga Alichanowa dotycząca odcięcia od wyższych wartości dotyczy mniej więcej tego punktu. Ale nie, nie jestem pewien, ponieważ jest ona dosyć nieprecyzyjna, jak Państwo zauważyli. Nie? I można oczywiście powiedzieć, że Kant był człowiekiem swojego czasu i dzielił tutaj pewnego rodzaju ograniczenia związane z doświadczeniem swojego czasu również, ale owe zarzuty wydają się przeważnie dosyć jednostronne. Weźmy chociażby kwestię formalizmu kantowskiego. Formalizm jest zwykle podnoszony, i tak się działo na przykład w zarzutach Schellera wobec Kanta, na gruncie uzasadnienia metafizyki moralności, prawda? Ale już nie w odniesieniu do, do tego praktycznego urzeczywistnienia filozofii moralnej, jaką była druga krytyka, i wreszcie metafizyka moralności. Więc zarzut Schellera, jakkolwiek wnikliwy i dyskutowany, nie jest tutaj całkowicie uzasadniony. Można też podkreślić fakt, że obowiązek, czy idea obowiązku, która u Kanta pojawia się bardzo deklaratywnie na samym początku prawie uzasadnienia metafizyki moralności, jest tyleż jego wkładem, które, który jakoś koresponduje z ogólnym tonem powagi jego filozofii moralnej, co pewnego rodzaju odzwierciedleniem czasu i miejsca, takiego genius loci pruskiego. Tak? To znaczy, czy mogą sobie Państwo wyobrazić polskiego filozofa, który wychodzi od pojęcia obowiązku? Nie żebym uważał, że Polacy są nieobowiązkowi, prawda? Czy, czy jakoś szczególnie anarchistyczni, chociaż są anarchistyczni, bardzo w tym obowiązkowi, ale y, głównie y, zwraca uwagę fakt, że myśl Kanta powstaje w Prusach, w który, które nie były wtedy nazywane owym, y, y, można powiedzieć, jest ta szczególna perspektywa patrzenia na Prusy w owym czasie. Nie? Zwykle mówiono, państwo ma armię, o Prusach mówiono armia, która ma państwo. I ten duch pruski troszeczkę może być tutaj obecny. Jest taka dosyć znana anegdota, nie o Kancie, powiedziałem, że nie będę opowiadał anegdot o Kancie, ale o królu pruskim, współczesnym Kantowi, Fryderyku Wilhelmie drugim, który podróżował kiedyś karetą i zobaczył, że ludzie rzucają się gdzieś tam w krzewy czy rowy, kiedy on przejeżdża. Więc oburzony zatrzymał karocę, posłał dragonów, żeby wywlekli owych ludzi z ukrycia i pyta ich, co robią, kim są. Poddanymi, najjaśniejszy panie, waszymi poddanymi. A co robicie tutaj? Dlaczego się chowaliście? Baliśmy się, jaśnie panie. I Fryderyk Wilhelm postąpił metodycznie, to znaczy kazał ich rozciągnąć na środku drogi, wziął od dragona kij i zaczął okładać ich kijem, krzycząc: nie bać się, nie bać się, kochać swojego monarchę. Tak? Więc jak rozumieją Państwo, niewykluczone, że kiedy Kant mówi o sensie, rzeczywistym sensie nakazu miłości w uzasadnieniu metafizyki moralności, może mieć na myśli coś podobnego do owego fenomenu uwielbienia dla monarchy w rzeczywistości pruskiej końca osiemnastego wieku. Więc tak, to był filozof pruski, prawda? Ale jednocześnie zwolennik rewolucji francuskiej, jednocześnie yy, no, człowiek mający potężne problemy z cenzurą. Jak Państwo wiedzą, religia w obrębie samego rozumu yy, spotkała się z pewnymi yy, zakusami ówczesnej cenzury religijnej do tego stopnia, że Kant nawet składał jakąś przysięgę lojalnościową, że już nic na temat Boga publicznie nie powie, przynajmniej dopóki król żyje. No, Po czym po śmierci króla Kant publikował oczywiście dalej. Proszę zwrócić uwagę, słowa dotrzymał. Państwo wiedzą, że trzeba dotrzymywać słowa, nie?
Natomiast bardzo charakterystyczne jest to, że dla etyki kantowskiej istotne też jest, że ona w idei autonomii moralnej, która, tak jak powiedziałem, w pewnym sensie scala wszystkie te, wszystkie te wymienione przeze mnie filary kantowskiego etosu, a która polega, przypomnijmy, na tym, że wola podlega wyłącznie, podlega prawu, które sama stanowi, a które zarazem jest prawem powszechnym i orientuje się właśnie wyłącznie na obowiązek, działa wyłącznie ze względu na obowiązek, że owa idea woli, owa idea woli autonomicznej zawiera już w sobie, jest tak przez Kanta pomyślana, że ona zawiera już w sobie te istotne pierwiastki czy punkty odniesienia etyki późniejszej, które wydają się zupełnie nieobecne na przykład przed Fryderykiem Nietzsche w myśli europejskiej. Mam na myśli chociażby kwestię odpowiedzialności. To nie jest przypadkiem, że pojęcie odpowiedzialności, jakkolwiek nie funkcjonuje u Kanta, nie jest eksponowane, nie funkcjonuje bezpośrednio, jest rozumiane raczej domyślnie właśnie poprzez ideę sprawstwa. Odpowiedzialni jesteśmy za to, co czynimy. Teraz ważne jest to, że możemy być odpowiedzialni wyłącznie wtedy, kiedy czyn wynika z naszej własnej woli. Prawda? I odpowiedzialność jest pewnego rodzaju tutaj rewersem wolności jako cechy człowieka, jako rzeczy samej w sobie. Jednocześnie owa odpowiedzialność jest rzeczywistą stawką tej dynamiki podejmowania wyboru, która, w której stanowimy prawo. Bardzo dobrze to widać w tym punkcie chociażby wspomnianej już tu religii w obrębie samego rozumu, gdzie Kant mówi o konieczności pomyślenia czynu w taki sposób, jakby miał on być pierwszy, jakby miał on być uwolniony od tego ciągu przyczyn i skutków, które można zawsze odnaleźć, kiedy opisujemy człowieka w perspektywie jego fenomenu jako części przyrody. Jeśli rozumiemy siebie jako człowieka w świecie, tak, jako ów fenomen, jako jeden z fenomenów związanych w tym łańcuchu przyczynowości, wówczas oczywiście każde nasze działanie może być wytłumaczone poprzez poprzednie oddziaływanie na nas, a tamto z kolei przez poprzednie i tak dalej. Nigdy się z tego konkretnego łańcucha nie uwolnimy. Żeby działać, żeby działać moralnie, musimy pomyśleć o sobie jako o wolności, jako o tej wolności nie z tego świata, jako o tej wolności noumenalnej, tak? Ale to oznacza konieczność właśnie odniesienia się do czynu pewnej bezczasowości, tak? Albo raczej potraktowania czynu tak, jakby był on absolutnie pierwszy, tak jakby stanowił on pewnego rodzaju, był całkowicie autonomiczny względem jego określenia przez przeszłość, bo nie ma tu przeszłości. Prawda? Tam, gdzie jest czas, tam nie będzie możliwa wolność, bo czas zawsze zawróci nas do y, tego konkretnego problemu uwiązania w łańcuch przyczynowo-skutkowy. Z, z tego powodu czyn moralny jest pierwszym czynem, jest podejmowany niezależnie od dawnych przyczyn, jak Państwo wiedzą, niezależnie od spodziewanych skutków i jedyne, co mamy na uwadze, jedyne ze względu na co się dokonuje, to jego możliwość stanowienia prawa powszechnego. Ale waga, jaką ma on dla naszej egzystencji w tym konkretnym argumencie Kanta, polega na tym, że dopiero wtedy możemy rzeczywiście działać odpowiedzialnie. Podaję to jako przykład tej konkretnej tendencji w etyce kantowskiej, która tak szeroko zarzuciła swoje sieci, koncentrując się na idei wolności, że objęła również perspektywy, które były istotne dla etyki późniejszej, dla etyki współczesnej. I to uważam za szczególnie ważne. Kant jest nie tylko historycznym myślicielem, który potężnie oddziałał, a teraz już panu dziękujemy, prawda? Ale Kant jest myślicielem, który otworzył wrota, który, jak Państwo wiedzą, nie potrzebował Boga, aby odnaleźć moralność, chociaż moralność do Boga jego zdaniem prowadzi. Nie? Oczywiście to jest kamieniem obrazy dla tych, którzy chcieliby święcić czołgi i cytowana na początku uwaga jest, ujawnia tego rodzaju antagonizm. Tym niemniej sądzę, że myśl kantowska, etos, który Kant współtworzył, etos oświecenia, racjonalności, nieblednącej przed jakimś, powiedziałbym, szantażem ze strony rzekomych wartości wyższych, od których Kant miał nas odciąć, jest czymś ważnym, jest czymś bardzo aktualnym. I jak się okazuje, wedle deklaracji tych, którzy chcieliby w Kancie mieć swojego wroga, bardzo, bardzo dzisiejszym. Uważam zatem, że Kant Jest żywy i jak najbardziej może nam się przydać po tych trzystu latach. Oczywiście nie za to go kochamy, prawda? Bo obowiązek miłości jeszcze na czym innym polega. Wydaje się, że to chyba wszystko, co mógłbym powiedzieć tytułem otwarcia. Mam nadzieję, że w pewnych, że w tych obradach, w których pojawia się tyle tematów, które są zogniskowane na tak szczegółowych kwestiach, to zagajenie, które, które miałem zaszczyt wygłosić teraz, może mieć jakąś funkcję jednoczącą, zapowiadającą może jakiegoś atrakcyjnego trailera. Dziękuję Państwu.